Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak ułożyć kostkę trzy na trzy. Nie jest ułożona, przepraszam. Będzie ona się składać z siedmiu etapów. Pierwszy to będzie ułożenie krzyża, czy tam plusika, kto jak woli. Tutaj mamy taki, musi się zgadzać z centrami. Drugi etap to będzie ułożenie, złożę tylko trochę, ułożenie pierwszej warstwy, czyli włożenie tych rogów tak, aby się zgadzały z centrami. Trzeci etap to będzie, chwileczkę, ułożenie drugiej warstwy, czyli takiego paska, tak aby się zgadzały te krawędzie, zgadzają się, zgadza się tutaj i mają się tak wszystkie tu zgadzać. Następnym etapem to będzie, jak już skończymy tą drugą warstwę, to na to będzie algorytm. Ten krzyż będzie na intuicję. Pierwsza warstwa też może być na intuicję lub na algorytmy i reszta już na algorytmy. Następnym etapem będzie ułożenie, ta, zamienienie krawędzi miejscami tak, aby były na swoich miejscach, czyli tutaj jest żółto-zielona krawędź, żółty i zielony center. Zgadzają się. Przepraszam, tutaj nie, bo nie widzieliście. Zielony i żółty center, tu jest krawędź zielono-żółta, zgadza się, tu też się zgadza, a tutaj się nie zgadzają, są zamienione miejscami, więc będziemy robić na to algorytm. Bardzo szybki, pokażę Wam. osiem ruchów dokładnie w tym algorytmie, bardzo łatwy do ogarnięcia. Chwileczkę, bo sobie pomieszałem. O. Następnym etapem będzie ułożenie krzyża na żółtej ściance. Będziemy zaczynać od białej ścianki. I będziemy tutaj musieli uzyskać taki znaczek, można powiedzieć, ale to o tym powiem w etapach. Następnym et- kolejnym szóstym etapem, czyli przedostatnim, będzie zamienienie tych rogów miejscami. Tylko nam zostały te cztery rogi do obrócenia i przemieszczenia się. Też będzie na to jeden algorytm. Bardzo łatwy, szybki. Będziemy go robić do skutku. I siódmy, ostatni etap to ułożenie całej kostki. Będzie ona polegała na tym, będzie on polegał na tym ten etap, że będziemy mieć Za obrócone rogi, tak właśnie jak teraz pokazuję. Tutaj obrócone dwa, trzy lub cztery, zależy od sytuacji. No i tak będzie polegała metoda. Po takich, można powiedzieć, dwóch miesiącach y, praktyki i można powiedzieć taktykach, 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 jak się to ogarnie, na przykład trzymanie kostki przy danym algorytmie, można wykręcić nawet trzydzieści sekund, tak średnio, a z dobrymi sytuacjami to tak dwadzieścia pięć, dwadzieścia nawet. Ja ten rekord mam na tej kostce, no dwadzieścia trzy sekundy tą, tą metodą. Nie jest jakoś szybko. No to zacznijmy od pomieszania kostki. Ok, mamy pomieszaną. No, trochę źle. O, teraz jest już. Zacznijmy właśnie od ułożenia białej ścianki. Mamy biały center. Yy, teraz to tutaj nieważne. Podkładamy obojętnie jaki, jaką krawędź pod center. Obracamy środkową lub można tymi dwoma tak, aby się center zgadzał. Tutaj będzie już troszkę większy problem, bo na przykład nie włożymy sobie biało-pomarańczowego klocka, biało-pomarańczowego tak i że będzie się zgadzał z centrem, bo ten center nam ucieknie. Więc łatwo radzę zapamiętać to, że czerwony center jest naprzeciwko pomarańczowego, niebieski center naprzeciwko zielonego i biały center naprzeciwko żółtego. W większości kostek tak jest. Więc będziemy układać tak. Tak jak już mówiłem, pomarańczowy center jest naprzeciwko czerwonego, więc musimy tą krawędź włożyć naprzeciwko tej krawędzi czerwonej, którą układaliśmy, więc łatwe dwa ruchy. Podsuwamy tą center cały i wkładamy tą krawędź. I mamy już dwie. Teraz będziemy wkładać krawędzie tutaj po bokach. No, tu już włożyłem, ale jest, jest źle center. Czyli tutaj szukamy, na przykład jest zielony center i biały center. Więc szukamy biało-zielonego klocka. Jest tutaj. Odsuwamy go, bo wtedy jak podsuniemy tą ściankę, to ucieknie nam gdzieś. Wysuwamy, odsuwamy go, podstawiamy center, wkładamy tego klocka i cofamy. No i mamy już trzy krawędzie włożone, z ostatnią nie będzie problemu. Tak samo jak wcześniej odsuwamy, podstawiamy center, wkładamy i już. I mamy takim sposobem krzyż. No jest on na intuicję.
Teraz będzie drugi, kolejny etap, czyli ułożenie pierwszej warstwy, czyli mówiłem, tak jak już mówiłem, czterech rogów, zamienienie, obrócenie i zamienienie miejscami i włożenie. Będzie na to algorytm lub można na intuicję. Pokażę Wam algorytm, bo na intuicję to nie muszę pokazywać, bo na intuicję musicie się sami nauczyć. Na przykład mamy pomarańczowy, niebieski i biały center, więc tutaj musi być niebiesko, pomarańczowo-biały klocek. Szukamy go na górze, przekręcamy ścianką, nie ma go. Więc wynika, widać po, po kostce, że ma osiem rogów. Cztery na, z czterech rogów na górze nie ma tutaj tej krawędzi, którą byśmy chcieli, więc musi być na tych czterech rogach na dole. Więc szukamy. Tutaj jest. Wyjmujemy następującym algorytmem. No wyjmujemy. Najpierw może pokażę, jak włożyć. Tutaj mamy zielono-pomarańczowy center, tutaj mamy zielony i pomarańczowy i biały center. Wkładamy, dajemy ten klocek, który chcemy włożyć tutaj pomiędzy te dwa centry, można powiedzieć, tutaj. I algorytm wygląda tak. Włożył nam się, ale jest źle obrócony, więc jeszcze raz ten algorytm. I włożyliśmy tego klocka już na odpowiednie miejsce. Teraz obkręcamy. Biało-pomarań-, biały, pomarańczowy, niebieski center. Szukamy klocka, który będzie do tego pasował. Jest. Robimy ten sam algorytm. Podkładamy go w odpowiednie miejsce. Jest włożony. Teraz niebieski center, czerwony i biały. Tutaj mamy już klocka, ale źle zamienionego, więc co teraz zrobić? Musimy najpierw wyjąć tego klocka tym samym algorytmem. I teraz już będzie go, nam go łatwo włożyć też tym samym algorytmem. I teraz został nam ostatni róg do włożenia. Musi być na górze. Jest tutaj. Wkładamy go pomiędzy te dwa centry i robimy ten algorytm. Przyspieszę go trochę. Nie używam go, więc nie robię jego zbyt szybko. Ok, mamy już złożoną pierwszą warstwę ze ścianką. Teraz zajmiemy się układaniem drugiej warstwy, czyli tak, aby te cztery krawędzie się zgadzały, żeby były na swoich miejscach i dobrze obrócone. Tutaj mam już jedną dobrze.
I będzie na to jeden algorytm. Ale w tym etapie akurat obrócimy białą ściankę do góry, bo będzie wtedy łatwiej nam algorytm wykonać. I algorytm będzie, będzie to polegać na tym, że na przykład mamy niebieski i czerwony center i szukamy niebiesko-czerwonej krawędzi, jest tutaj. Podstawiamy ją sobie tak, aby się zgadzała z centrem, czyli jest zielony krawędź, zgadza się z tym centrem. Jakby był tu czerwony, a tu zielony, to byśmy podłożyli sobie go tu. Algorytm wygląda na to następująco. Białą do góry, tak jak już mówiłem. Bardzo prosty. Można go też, jak to się mówi, rozkminić, że na logikę. Podsuwa się tą krawędź tutaj. Mamy już taki bloczek jakby i się go wkłada po prostu. Mm. Zaraz Wam pokażę coś innego. O, na przykład robimy te same algorytmy. Wkładamy tak samo jak wcześniej. Nie mam co zrobić, kiedy nie mamy bloczka na górze żadnego. To wtedy musi być gdzieś tutaj źle obrócony. Jest tutaj, więc robimy ten sam algorytm. Pokażę Wam go w drugą stronę, bo mo- można ten algorytm zrobić w dwie strony. I algorytm wygląda tak. Tutaj robiliśmy wcześniej w tą stronę, że tą ściankę najpierw odsuwaliśmy, a teraz tą. I wygląda on tak. Wyjęliśmy go. Teraz robimy znowu ten algorytm, żeby go tutaj wstawić. Czyli żeby był tak, zgadzał się. I robimy ten sam algorytm. Ok, mamy już drugą warstwę. Teraz przekręcamy kostkę białym do dołu. I teraz będziemy się zajmować ułożeniem tych oto krawędzi, tak aby się zgadzały. Tutaj jest zielono-żółty klocek, zgadza się, żółty center, zielony center, zgadza się. Tutaj też się zgadza, a te się nie zgadzają, te dwa. I będzie na to algorytm. Tak samo jak się wkładało tam ten klocek na pierwszą warstwę, pomiędzy tym będziemy robić. Można sobie ten algorytm można sobie skojarzyć. Tutaj są te dwa centry źle zamienione, tutaj i tutaj. I musimy, będziemy obkręcać tą ścianką, więc można powiedzieć, że pomiędzy. I algorytm wygląda tak. Bardzo prosty do zapamiętania.
Zamieniliśmy centrami, zamieniliśmy miejscami. Te, można powiedzieć, no, no nazywają się krawędzie. Teraz będziemy zajmować, bardzo krótki etap, teraz będziemy się zajmować ułożeniem krzyża. Będzie trochę no, dłuższy niż od tych krawędzi. Będzie na to jeden algorytm. Algorytm będzie wyglą- wygląda następująco, ale obojętnie od jakiej strony zaczniemy, zaraz wszystkie powiem. Pokażę algorytm, który robimy. Zaczynamy, mówię, od obojętnie której strony. Albo nie, nie, nie ten. Musimy uzyskać taki znaczek. W niektórych sytuacjach już się go ma od razu, bez takiego paska żółtego, jak ja miałem wcześniej. Musimy mieć taki bloczek, białym do dołu cały czas i musimy go przekręcić tak, że jedna krawędź w prawo i druga do przodu. W takiej sytuacji tutaj będzie iść do przodu, a ta w prawo. I robimy taki algorytm. I mamy już krzyż, jeszcze raz pokażę. Bez tego, co zrobić, gdy nie mamy właśnie tej, tej, tego łuku jakby, to wtedy, jak już wcześniej mówiłem, robimy obojętnie, z obojętnie jakiej strony ten algorytm. Teraz przekręcamy ten bloczek, tak jedna krawędź do przodu idzie, druga w prawo. Robimy ten algorytm. Też można go ogarnąć łatwo. Teraz przedostatnim etapem będzie już to, że będziemy zamieniać te rogi miejscami. Tutaj jak widzicie, żaden nie jest na swoim miejscu. Jeżeli żaden nie jest na swoim miejscu, to zaczynamy od byle jakiej strony i robimy następujący algorytm. Cały czas białym do, białą ścianką do dołu, pamiętajcie. I takim sposobem już włożyliśmy na swoje miejsce jedną krawędź. Co zrobić, gdy jedną włożyliśmy krawędź na swoje miejsce, a reszta jest źle zamieniona? Robimy tak, że trzymamy tą ułożoną krawędź zawsze po prawej stronie. Będziemy teraz to, to za, po tej stronie robić. Znowu ten algorytm.
I takim sposobem zamieniliśmy już wszystkie krawędzie miejscami. Są dobrze, dobrze na, swo- dobrze na, na swoich miejscach są. I teraz będziemy je musieć obrócić tak, o, aby były już tak. To jest ostatni etap. To będzie już ułożenie kostki i będzie na to jeden algorytm. Jeżeli mamy właśnie tak zamienione yy, miejscami, wszystkie, wszystkie źle są źle obrócone, no to algorytm wygląda tak. Przepraszam bardzo, już nie będę od nowa nagrywał, bo za długo mi to zajmie. Algorytm wygląda tak, białą do dołu. Robiliśmy ten algorytm przed chwilą, teraz to samo, tylko że w drugą stronę. To jest cały czas jeden algorytm. Włożyliśmy jedną krawędź, teraz zawsze zasada, zawsze ułożoną krawędź po prawej stronie robimy ten algorytm. To jest mój pierwszy odcinek na moim kanale, więc właśnie dlatego zaczynam. Nie mam żadnego sprzętu do nagrywania i dlatego muszę na początku tak nagrywać. No okej. Włożyliśmy już dwa klocki, są dobrze ułożone. Przepraszam za jakość, jak nie będzie czasami kostki widać. Mamy już włożone dwa dobrze klocki i obrócone. Co zrobić teraz, jak mamy tak właśnie obkręc na swoich miejscach, tylko że obrócone, źle obrócone, dwa naprzeciwko siebie. Nie koło siebie, że ten byłby zamieniony i ten, tylko naprzeciwko siebie. To zawsze zasada, po prawej stronie ułożona krawędź i robimy tak. To jest dokładnie ten sam algorytm. Powtarzamy go, dopóki się nie ułoży. Przyspieszę trochę. No i teraz mamy koło siebie już klocki i znowu trzymamy po prawej stronie. Po prawej stronie ułożone klocki. Nie trzymamy dwóch ułożonych tak, bo wtedy nam nic nam nie wyjdzie z tego. Zaraz się przekonacie. O właśnie. Więc dojdę szybko do tamtej sytuacji, co była. O, mamy nawet te same kolory. Trzymamy po prawej stronie. Algorytm wygląda tak.
Jak już mówię, po raz kolejny ten sam, więc mogę go trochę w sumie przyspieszyć. No i takim sposobem ułożyliśmy całą kostkę. Jeżeli pomogłem, to zostawcie po sobie pozytywną ocenę w formie lajka lub suba. Następny poradnik będzie o tym, jak ułożyć piramidę i dwa na dwa. Tak więc czekajcie. Też będą to metody podstawowe. Dosyć łatwe. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jak będą dwie łapki pod tym filmem, to nagrywam poradnik z piramidy i z dwa na dwa. No i mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to no nie będę się powtarzał. Po prostu cieszę się, że Wam pomogłem. No i co, żegnam się. Cześć.